Give me a beat!
Dobra.
Dzisiaj po prostu kończymy. Naszym dzisiejszym głównym zadaniem jest wykonać wszystkie misje sezonowe, które są do wykonania.
Dobra, kogo możemy lepszy?
A poczekaj chwilę. Zobaczmy tutaj misje, jakie są. Zobaczmy, co jeszcze mamy do zrobienia. Wygraj 8 bitw, 6 bitw jest wygranych. Jeszcze tu wygraj 8 bitw, tu wygraj 8 bitw, super, będzie dużo XP. Pokonaj 15 przeciwników z Jessie, Nita lub El Primo.
Dobra.
Time to get constructive.
Celu Primo.
Buenas noches. ¡Vámonos!
El Primo!
El Primo! Buenas noches!
Pokonamy. O, we dwóch. Cześć, panie łysy dziadku.
For pain and for glory! Punch, punch, punch! Sin dolor no hay gloria! Punch, punch, punch!
Jezu.
Primo!
To jest twój, tak?
Rozwaliliśmy. No tak.
Bardzo masz mało tego życia.
Tata.
Show must go on.
Niech on lepiej ucieka, nie próbuje walczyć. Iuuu, ale wygrana. Z dziadziem, co?
No, dziadek jest. A jeszcze kilka i odblokujemy to. Ej, może to tak zrobimy?
No jak?
Dobrze, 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 dobrze. Tu jest ten! Tu jest stary!
¡Vámonos!
No, od razu bym szedł na to. Rocket!
El Primo!
Primo Punch!
Primo is here. Teraz to jest... Chyba cię pokonają. Nie uderzą.
Jest zły na ciebie. Chyba.
Primo Punch!
Dawaj. Słabe połączenie z internetem.
Ej!
Dawaj, dawaj.
Ja mu nie pomagam, zezłościłem się. Nie lubię go.
Soy el mejor.
Dobrze, to teraz
El Primo is here.
musimy sprawdzić misje, jakie są. Czy nadal tamte misje są ważne. Pokonaj 15 przeciwników, Shelly, Jessie lub Poco. Czekaj, z Nikita Shelly lub Poco. Wygraj 5 zbiory klejnotów lub starcie w trybie duo. No dobrze, no to mamy to, nie? No to jedziemy.
No to śpiewamy.
Co tam masz?
No tak! Nowy skin!
Czy z Bullem przyszła? Wow.
Ej,
A dobra jest Jessie?
no dobra. Od razu z nią. On jest dobry, on jest dobry.
Zabiłeś jego?
No tak!
No to może Barley. Nieźle.
Barley!
O co tu chodzi?
I am guided by the spirits.
Co my wydajemy?
Nic!
Coś wydajemy.
Nic właśnie!
I tyle skinów?
Tak! A co ty myślałeś?
This one's on the house.
Ulepsz go trochę, możesz go ulepszyć.
El Primo!
Na maksa.
Poczekaj, poczekaj, ale poczekaj, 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 poczekaj. Co to było? Bo powiedziałeś, że zaraz do was wrócimy. Tu będzie taka plansza.
2,000 years later.
Czy tak jak ci serce dyktuje?
Dobra. Tych, których zostaliśmy.
I'm ready to serve. Ready for another?
Ale ten jest też dobry.
Awfully sorry. A little strong.
Dlatego ulepszę.
A little strong.
Teraz ty jest. Odblokowaliśmy coś.
This one's on the house.
No.
Pokaż.
Lepsze.
Ulepszenie. Mikser lepkiego syropu. Barley upuszcza klejącą maść w postaci kałuży spowodowanej spowalniającej wszystkich przeciwników, którzy tylko w nią wdepną. Ładunki na mecz 3 albo ziołowy tonik. Barley rzuca uzdrawiający eliksir na najbliższego sojusznika. Eliksir tworzy uzdrawiający obszar przywracający 576 punktów życia na sekundę. Ładunki na mecz 3. To który bierzemy? Żeby się przylepiali i zostawiali, czy żebyśmy leczyli swoich?
The chili swoi. Oni są fajni.
Dobra.
I musisz...
1000. Potrzebujesz więcej monet. 630. A, okej, no dobra. To na razie tego i tak nie możemy zrobić. Wybieramy go?
Znaczy... Siódme.
Dawaj.
Dobra, on jest dobry.
Pokaż mi, jak gra.
Jest bardzo dobry. Mówię wam, że...
I'm ready to serve. Oops, my bad. Ouch!
On jest dobry, widzisz?
Oops, my bad. Ouch!
O.
Nie pozwolę im na to. Kelner.
Lepiej zbierać te klejnoty, bo coś słabo wam idzie.
Masz.
You've been served.
Klejnoty zbieraj, klejnoty zbieraj.
Happy to serve.
Bo o to chodzi w tej grze. W tych, wiesz, starciach, żeby zbierać klejnoty, a nie to. Rozwalać ścinki też warto.
Oops, my bad. You've been served.
Zbieraj klejnoty, zbieraj klejnoty.
Masz primo. Ram.
Happy to serve. Whoopsie.
Zbieraj klejnoty.
What was that?
No czemu w niego nie rzuciłem?
Bottom barbecue. Oops, my bad.
Primo! Chodź tu!
Ready for another?
Pozwolę im na to!
No wiadomo, musimy zbierać klejnoty, powiedziałem ci, no. A oni zabrali ci twoje wszystkie klejnoty, które ty miałeś?
Tak, El Primo naszych.
No. To słabiuchno. Daj mi teraz zagrać.
Łapka w dół.
Łapka w dół, porażka, uuu. Nie podoba mi się ten, powiem ci szczerze.
I'm ready to serve.
Chodź jeszcze tutaj sobie wejdziemy w misję. Rozegraj. O, tu coś możemy skończyć. Pokonanie 15 przeciwników Jessie albo z El Primo.
To Jessie.
Jessie, ale ja też chyba wolę jakoś... El Primo jest jakiś taki, no nie wiem.
El Primo!
Szybszy, nie?
Pamiętaj, że na blisko on jest na daleko.
No wiem, no ale...
I działko jest na daleko. Dwóch El Primo. Dam sobie radę jeszcze.
¡Vámonos!
Dam sobie z Frankensteinem.
Vamos!
No! Que no, que no, que no!
Blaze of Fury! El Primo!
El Primo Pan.
Primo Punch!
Rozwaliłeś.
Sin dolor no hay gloria. Buenas noches.
Dobrze, wygraliśmy chyba, nie? Uuu, piona! Ale akcja, jak weszła piona. Dobrze. Wow. Najwięcej leczenia, najwięcej gwiazdek gry nasz Frankenstein. Dobrze. Sprawił się.
El campeón!
Dobrze.
Showtime.
Sprawdzimy. Wow, co tu przyszło? Dawaj, wciskaj.
Epic.
Epic, epicki.
Ej, nowa skórka do niego!
I'm ready to serve.
Ale fajosko.
Nie mamy na mamy telefonie nowej skórki.
Nie, tu mamy. Chodź, zobaczymy misję teraz. Co tu jeszcze zostało?
El Primo Punch. El Primo Punch.
Wygraj bitwy 5 zbiory klejnotów w trybie lub starcie w trybie duo. I teraz co, zbiory klejnotów?
Ale chciałbym sobie tylko założyć temu nową skórkę, dobra?
This one's on the house.
A!
Dawaj, zakładaj.
Nowa skórka.
Super. Ups.
Którego chcemy, żeby był do odblokowania?
Tego. No, który jak myślisz?
Tak, no.
Tego? O.
Nowy skin. Mamy go. Ej. Ej.
Dobry jest?
Nie wiem sam.
Wypróbujemy go?
Tak.
Ulepszymy trochę?
Tak. Ej. Do maksymalnego poziomu, którego możemy dobić.
No wiem. To chyba piąty ostatni. Piąty. Wybierz. Dawaj, Wojtek.
Dobra, ja nie mam.
Graj. Nie wiem, co tam jest ustawione. Klejnoty, tak?
Ja nie mam zielonego pojęcia, jak się nim gra.
No i dobrze, wreszcie czegoś nie wiesz.
Ehe. Ono jest na daleko? Ej! Ej! Gościu! Cześć! Cześć!
Upsi daisy.
Coś R. Trafiona. L. Ile kas? Nie wiem, co to znaczyło. Bomby! Nie, nie, nie. Nie, nasze działko.
Macie! Dobrze, zebra po mnie, zebra po mnie. A masz, na blisko. Wygramy! Zaczynamy!
Wszystkie zebraliśmy?
A masz, a masz, a masz.
Nie, mamy 0. Zbierz jakkolwiek. Zbierz jak... Dobrze. Nie, nie będzie już. O nie. O nie.
Chociaż odblokowaliśmy
O.
łapkę w dół.
W górę daj. No dobra, to zobaczmy jeszcze tę misję, zagramy jeszcze jedną. No musimy wygrać to. No dobra, ale to może zmienię tego, bo on chyba nie jest jednak taki fajny. No kurczę, no wygląda na to, że ten Primo cały czas zobaczmy Jackie, jeszcze nie grałem Jackie.
A ja też.
Zobaczymy, lepszy może troszkę chociaż, żeby
You look bored. Out of my way, jabroni!
zbioru klejnotów.
Ej, którego mamy najmocniejszy poziomie?
No, nadal chyba Primo, nie?
Nie, właśnie nie. Ej, prawie ktoś zmienił na takiego.
Out of my way, jabroni!
Aha. A masz, a masz, a masz.
Hey, leave me alone!
Super wier. Masz, a masz.
That's what you get!
Super wier. Masz moc. Najlepszą sytuację sobie zostawić super wier.
Up Jackie does it again!
No.
Ale mamy.
Up Jackie does it again!
Nie, Poko. Poko, poko. Nie, poko. Nie przegramy.
Daj.
15-0. 15-0 wygraliśmy. Woohoo! Ale akcja. Dużo zaryzykowaliśmy. Gwiazda gry to my. No, najwięcej eliminacji. Najwięcej wszystkiego, no. <laughs> Znaczy leczenie miał tylko trochę więcej, nie?
Więcej obrażeń?
Dobrze. No dobrze, kochani, słuchajcie. Odbieramy jeszcze to, co tutaj dzisiaj mamy do odebrania. 500 sztuk tego. Tu mamy w takim razie co jeszcze? Uuu, do nowej skórki, do Bu. Do Bo raczej.
O, jest fajnie.
W zadymiarzach mamy jedną rzecz do zrobienia. A, to tego Poko byśmy mogli ulepszyć, tak? Powiem ci, że ta Jackie bardzo mi się spodobała, jakby co. No dobrze, to dziękujemy wam serdecznie, kochani. Trzymajcie się. Bardzo dziękujemy wam za to, że cały czas jesteście z nami, że nas wspieracie,
Że wszystko.
że wszystko bardzo fajnie.
No.
Wojtusiu, może coś powiedz na koniec?
Ach, dobra. Tym razem 100, nie, 1010 łapek w górę.
1010 łapek w górę i lecimy na samą górę.
Tak! Żeby pokonać Wojana.
I tak jest, żeby pokonać kiedyś Wojana. Dziękujemy za wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!
Hej!